No i witam serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek. Dzisiaj pokażę Wam naturalną miksturę, jaką przygotowuję dla moich gołębi na drogi oddechowe. Jakby ktoś nie wiedział, tak wygląda chrzan. Taka tutaj roślinka, a tutaj hodowana. Wykorzystuje się korzeń. Gospodynie domowe wiedzą, że, że chrzan wykorzystujemy <clears throat> do ogórków, do buraczków, do, do zapraw, a on ma bardzo pozytywne właściwości prozdrowotne. Trzeba wykopać sobie korzeń. Po szóstej wypuszczone. Zbliża się godzina ósma i zaczynają się pojawiać. Widzę, że większość jest nad gołębnikiem, ale podejrzewam, że jedna jeszcze gdzieś tam szarżują i dolatują. O. Także półtorej godziny minęło, jeszcze, jeszcze z pół godziny. O, teraz dwa z boku przylatują. Tak wygląda ten oblocik. Nakopałem sobie chrzanu, czyli korzenia z chrzanu. O. Teraz to muszę oczyścić, obrać. Umyjemy go. Także umyję ten chrzan. Także umyłem to trochę. Oczyściłem z ziemi. Jeszcze muszę, jeszcze troszkę to muszę poczyścić. Moje korzenie chrzanowe. Tak wygląda. No i mam umyty mój chrzan. O, cały chrzanik. I teraz go będę potrę go na tarce. Teraz cały chrzan będzie potarty na, na tarce. O, na drobno. Zetrę go. Ale daję po oczach.
Daję po oczach. Mam to potarte. <clears throat> Daję momentami. Jak będziecie to przygotowywać, to zrozumiecie od razu, dlaczego to ma taką moc i jak działa na te drogi oddechowe. Ja już jestem, tak powiem, po kuracji. Momentalnie katar wyszedł. Potem ładuję to do słoika. O. Do słoiczka. A, daję. Oho. O. Mm, ostre. A ja matko jedyna. Załaduję słoik drugi, zaraz zrobię to. Żeby nie było, że ściemniam, matko jedyna. Ale to daje. Daje niesamowicie. Daje to niesamowicie. No i taką miksturkę zalewam, zalewam octem. No i to sobie leżakuje i podawane jest do wody. Działa super na drogi oddechowe, na śluz, czyści. Naturalny, świetny środek dla gołąbków. Ocet jabłkowy. <clears throat> Zalewam to octem, to jeszcze dodatkowo wodę zakwasza. Także zaraz to podkręcę, zaleję. Czasami coś nagrywać ciężko jedną ręką. Ocet i jeden. O.
O, tak to. Tak to będzie wyleżakować sobie w ciemnym miejscu i później jest podawane gołąbkom. Szósta trzydzieści wypuszczone. W tej chwili godzina e, za piętnaście, już ponad, później nawet dziewiąta. Gołąbki, jak widać, są na dachu, się zgromadziły. Będzie można je zawołać. Mam nadzieję, że się wszystkie zleciały. O, siedzą na dachu i czekają, żeby, żeby je zawołać. O. No i to jest koniec oblotu. Zanim powchodzą, będą karmione. Chodź, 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 chodź. Ruszają się. Jak apetyt. Jeszcze się wystraszyły i, i, i zerwały. No ale musimy je wołać, dlatego ja je wołam. Najpierw dostają małą porcję karmy. Chodź, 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 chodź. Małą porcję. Chodź, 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 chodź. No bo te co latają, to te by im to zjadły. To co najlepsze. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Widełki ściągłem, bo one mają problem przez to wchodzić. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie powinienem je bokiem wpuszczać, ale nie chce mi się potem na nie czekać wieki. O, Potem widełki idą na dół, żeby nie wyskoczyły, a co zostało na polu, no to się będzie kręcić i, i przy drugim karmieniu zwołam. O. No ładnie wcinają. Elegancko. Nie do końca elegancko, bo jeszcze grupka lata. No więc to jest trochę długotrwały proces, zanim one wszystkie wejdą. No i podaję to tak na wodę, na dziesięć litrów wody, na drogi oddechowe właśnie, żeby fajnie działało. Do tego jeszcze dostaną do wody tutaj na, na wątrobę coś i, i to będą miały do picia. Także tak to u mnie wygląda. Jak filmik był pomocny, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Pozdrawiam serdecznie, dobrylot. No a na karmę daję środki od Furmana, które, które dostałem, ale daję połowę dawki, bo się już nauczyłem, że jak dam za dużo, to w ogóle gołębi się nie widzi. Tak przy tej ilości podawania to e, po, po jakimś czasie, e, tak jak pokazałem, da się zrobić ten oblot, który tam trwa dwie i pół godziny, tam łącznie cała zabawa e, tych gołąbków trwa, także, także więcej gdybym dał, to, to było gorzej. E, schodziły się do południa, w ogóle ich nie było, tak to wymierzyłem, żeby, żeby e, ilość dawała przyzwoity ob-, oblot. O. No i drugi raz jedzonko. Ja lubię, jak one są dobrze najedzone.
Dostaną do fula. A jak żeby latać, muszą jeść. Jak dobrze jedzą, dobrze latają. Im więcej latają, tym więcej jedzą. Także u mnie odwrotnie. Mocna karma do fula. Lubię, żeby one były e, też rozwinięte, umięśnione. E, także na maksa są karmione. Ile zjedzą, tyle dostaną. Też dlatego ten trochę problem z dyscypliną jest. No i tu sobie obserwuję, jak jedzą. Do pusta wyrąbują. Ale widać, że nie są przepadzite. E, samo to jak na filmach u niektórych młode idą do jedzenia, to się zabijają tymi skrzydłami, tym wszystkim. E, u mnie tego nie ma, bo po prostu dostają jeść te gołębie. Ja ich nie zabijam karmą. I to widać, że one jedzą spokojnie, one nie jedzą o. Siedzą tutaj, tu jest jeszcze miejsce wolne, gdzie by mogły sobie wejść. Także zupełnie inaczej. O, idzie, idzie jeść, ale on się nie śpieszy, bo one głodzone nie są. One głodzone nie są. One papu dostają. Dość solidnie sobie zjeść. Potrzebują, pierzą się, rozwijają. Tu lotki im lecą, o. O. Także potrzebują zjeść, żeby rosnąć. O, samiczka, płowka, ulubienica, jedna z ulubienic córki. No i wcinają sobie tam, o, elegancko sobie dziabają. No nie wyglądają chyba na głodne.